Za chwilę z Rolmechu z oddziału z Winnicy odjedzie prezentowany ciągnik Zetor Forterra C L sto dwadzieścia o mocy stu siedemnastu koni mechanicznych. Ciągnik wyposażony w przedni tuz, przedni W O M, koła z przodu czterysta dwadzieścia, koła z tyłu pięćset dwadzieścia, obciążniki trzysta pięćdziesiąt kilo. Z tyłu dodatkowo ciągnik wyposażony w listwę zaczepową z konsolą Piton Fix. Dwie lampy ostrzegawcze. W środku w kabinie klimatyzacja, regulowana kierownica w dwóch płaszczyznach, fotel pneumatyczny, podgrzewana tylna szyba, podgrzewane lusterka boczne, dodatkowe światła na kabinie z przodu. Zapraszamy do oddziału Rolmech Winnica.